Stanisław Michalkiewicz w wykładzie dotyczącym demokracji i praworządności. Część czwarta.
Duraczenie polega na czym? Na tym, że się ludziom fałszywy obraz świata przedstawia i to od małego. To od małego. Więc wystarczy opanować państwowy monopol edukacyjny, wystarczy opanować media i przemysł rozrywkowy i mamy znakomite rezultaty duraczenia. Znakomite rezultaty. W związku z tym w rezultacie duraczenia właśnie powstaje ciemnota oświecona. Takim przykładem tego są uniwersytety dzisiaj, gdzie są te wydziały gender studies. Przecież to nie jest nauka, to jest antynauka. To jest bardzo podobne, takie podstawowe założenie tego kierunku. Jest bardzo podobne do podstawowego założenia w czasach stalinowskich w Rosji. Był taki Trofim Łysenko. On twierdził, że zmiany genetyczne powstają na skutek oddziaływań zewnętrznych i to w bardzo szybkim tempie. No, dopóki Stalin żył, no to nikt się Łysence nie przeciwstawiał, dlatego że Stalinowi się to bardzo podobało, że taka rewolucyjna teoria jest genetyczna. Ale jak Stalin umarł, to się okazało, że to ten Łysenko to <laughs> żadnym naukowcem nie był. I założenie tego genderactwa jest podobne. Podstawowe założenie, że płeć jest determinowana kulturowo, a nie biologicznie, tylko kulturowo. To jest nieprawda. No ja się o tym przekonałem bez żadnych badań takich skomplikowanych na przykładzie mojej młodszej córki. Ona miała rok. Jeszcze nie mówiła, ale już chodziła. I mieszkaliśmy w mieszkaniu naszym, telewizor był na takiej niskiej szafce. Więc jak był wyłączony, to ona się mogła przejrzeć w tym telewizorze, tak jak w lustrze. I kiedyś zastałem ją, ona nie wiedziała, że ja na nią patrzę. Zastałem ją przed tym telewizorem, miała rok. Jak się miżdżyła do tego lustra z taką kokieterią dojrzałej kobiety. Przecież nikt jej tego jeszcze nie zdążyłby powiedzieć. To są cechy wrodzone. A skoro wrodzone, to znaczy determinowane biologicznie, a nie kulturowo. Ale tej dyscypliny się naucza na uniwersytetach. I młodzi ludzie myślą, że to wszystko naprawdę.
Więc za moich czasów, za komuny, to też się coś takiego działo. Na przykład znałem ludzi, którzy mieli tytuły naukowe na podstawie badań nad centralizmem demokratycznym. Czymś, czego nigdy nie było, nie ma i nie będzie. <laughs> Więc ich dorobek jest ujemny. I to jeszcze to, że oni tam ciułali sobie te tytuły, to jeszcze nic, ale duraczyli całe pokolenia młodych ludzi, z których wielu myślało, że to naprawdę wszystko. I na drugie pytanie. Proszę pana, propaganda socjalistyczna płynie, społeczeństwo nasze jest bombardowane propagandą socjalistyczną z kilku źródeł. Bo przez socjalistów, to jest jak gdyby oczywiste, przez Unię Europejską, którą jest opanowana w znacznym stopniu przez socjalistów, a nawet przez część duchowieństwa.
Jeszcze kulturowo Homo Sovieticus w narodzie tak?
Wie pan, on może by zaginął, gdyby nie ta propaganda, którą jest bombardowany. Ja kiedyś, no, przypominam sobie taką sytuację, jeszcze w latach 90. mówiłem o tym środowisku właśnie duchowieństwa. Byłem zaproszony do seminarium duchownego w Łowiczu na prelekcję z klerykami. No i tam między innymi opowiadałem im, że państwo nie powinno prowadzić działalności charytatywnej. Oni tam słuchali mnie chyba z rosnącym zniecierpliwieniem i wreszcie jak to powiedziałem, to jeden z tych kleryków nie wytrzymał. Zabrał głos i powiedział: panie Michalkiewicz, co za bzdury pan opowiada. Gdyby nie było przymusu, to nikt by nie chciał biednym pomagać. I dostał brawo od całej sali. Ci klerycy uważali widocznie tak samo jak i on. Jak już te brawa ucichły, to ja mówię tak, nie wiem, czy ksiądz sobie zdaje sprawę z tego, co ksiądz powiedział teraz. Mówię wprawdzie innymi słowami, ale ksiądz wyraził myśl, że Ewangelia Chrystusowa się nie nadaje do stosowania w życiu. Mówię, być może to prawda, ale nie wypada tak myśleć i być księdzem katolickim. Dopiero się wtedy rozpoczęła dyskusja, naprawdę. Także mało tego, drugi przykład podam. Jeszcze jak mieszkałem na Czerniakowie, tam moim kościołem parafialnym był Bernardynów. No i jeden z tych Bernardynów któregoś razu prowadził takie, to się nazywa 40-godzinne nabożeństwo. Elementem tego nabożeństwa jest taka adoracja Najświętszego Sakramentu i w trakcie tej adoracji on tam rozmaite poglądy wygłaszał, ubierając to w postać modlitwy. Między innymi tam na temat własności.
Już nie pamiętam dokładnie, o co chodziło, ale wygłosił pogląd no, bolszewicki. I tak się to nabożeństwo skończyło. To ja poszedłem do zakrystii i jak już on ornat zdjął, to mówię, proszę ojca, mam nadzieję, że Pan Jezus nie wysłucha tej modlitwy. A on mówi, dlaczego? Mówię, no bo Pan Jezus nie robi błędów, a to były takie życzenia bolszewickie. No to prawie, że się obraził na mnie, ale mu wyjaśniłem, dlaczego tak uważam. Więc ludzie dobrej woli nawet, wie pan, przesiąkają tym. No co ma myśleć taki młody chłopak, który ze wszystkich stron jest bombardowany tego typu propagandą? Kto ma telewizję, media, no to ten ma rację. Taki, kto nie ma dostępu do mediów, no to może tam kiwać groźnie palcem w bucie i to tak jak Majakowski pisał, że jednostka co komu po niej, jednostki głosik cieńszy od pisku, prawda? No to proszę bardzo, trzecie pytanie.
Odnośnie tego nowego komunizmu, na temat przyczyn powstawania, diagnoz mówił Pan oczywiście bardzo ciekawie, ale nie wiem, czy nie warto by było zaczerpnąć jeszcze analizy ekonomicznej, nawet marksistowskiej, do powstawania po prostu tego nowego socjalizmu. To znaczy chodzi o to, czy ten socjalizm nie jest po to, żeby ogłupiać naród w warunkach gospodarki wolnorynkowej. To znaczy tak, żeby ludzie nie myśleli, tylko kupowali. Bo rozumiem, że te siły, te procesy społeczne, one muszą być napędzane w jakiś sposób silny i to często to się odbywa właśnie w sposób związany z ekonomią.
No niewątpliwie socjalizm ma swoje poglądy na gospodarkę. Socjalizm generalnie albo w sposób radykalny, albo w sposób taki cierpliwy i metodyczny, rozłożony na etapy, dąży do likwidacji własności prywatnej. Ja się o tym przekonałem, bo to tak nam się zdawało, że to u nas jest komuna, a na zachodzie to nie ma. Otóż przekonałem się, że tak nie jest. W 80. latach byłem na winobraniu we Francji. I tam w takiej miejscowości Saint-Amour. I ten patron zawiózł nas na winnicę, piękny rodzaj, ale dał nam instrukcję taką. Zbierajcie tylko te kiście najdorodniejsze, a resztę obcinajcie i niszczcie tak, żeby było widać, że są zniszczone.
Myśmy się zastosowali do tej instrukcji, ale w przerwie ja mówię do niego, panie Tranchant, co pan robi? Przecież zniszczyliśmy panu prawie połowę zbioru, a pan nam jeszcze za to płaci. A on z taką goryczą powiada tak, no tak, mówi tak, bo ja mam tutaj wyznaczoną maksymalną wydajność 50 hektolitrów z hektara wina. I gdybyście wszystko zebrali, no to by było znacznie więcej, bo urodzaj był bardzo dobry. Ale jakby się gmina o tym dowiedziała, to taką karę by mi tu sypnęli, że musiałbym tę winnicę sprzedać. Ja mówię, a skąd gmina wie, że 50 hektolitrów z hektara? A on powiada, nie wie. Dostała taką rozpiskę z Departamentu Saône i Loary. A on mówi, a departament skąd? A z Ministerstwa Rolnictwa z Paryża. A Paryż skąd? Ano z Brukseli, dlatego że wtedy już produkcja wina w Unii Europejskiej była kwotowana. I ja sobie uzmysłowiłem, w czym ja brałem udział. Otóż był w latach 40. taki w Polsce Hilary Minc. Jeden z trójki wszechmogących Żydów, których Stalin tu przysłał, żeby nas stresowali do komunizmu. On był takim dyktatorem gospodarczym Polski. I Hilary Minc miał ideał, bo to był człowiek, który tam miał jakieś poglądy. Miał ideał gospodarczy. Plan doprowadzony do każdego stanowiska pracy. W Polsce to właściwie się nigdy nie udało, a tam się udało. Przecież co ja robiłem? Ja realizowałem plan doprowadzony do najniższego stanowiska pracy. Ten socjalistyczny ideał gospodarczy został zrealizowany tam. A to no, my jeszcze żeśmy się temu opierali. Tak właściwie instynktownie, bo nie mieliśmy przywództwa żadnego politycznego, ani tam żadnego innego. No tam prymas Wyszyński rzeczywiście tam w miarę możliwości, jakimi dysponował, próbował taką rolę przywódczą odgrywać. No i ludzie go szanowali za to. Przepraszam bardzo. Muszę. Ludzie go za to szanowali, ale to generalnie socjalizm zmierza do likwidacji własności prywatnej. Albo to bolszewicka metoda, to radykalnie od razu wszystkich tam skonfiskować im wszystko, a kto będzie podskakiwał, to go zabić. Albo także z tego, że niby prawo własności nie zostanie zlikwidowane, ale już nie będzie miało żadnej treści konkretnej. Z tym mamy do czynienia. Przecież proszę zwrócić uwagę, jaki zakres uprawnień co do przedmiotu swojej własności ma właściciel, a ile uprawnień mają urzędnicy, którzy nie są właścicielami. Ale to na przykład, żeby ściąć drzewo na własnej posesji, które czasami sam ten właściciel posadził. To on sam nie może, to musi mu pozwolić urzędnik gminny. Więc to jest ilustracja tego, jak ten proces postępuje. I to mówię, to się tak odbywa bez przerywania snu.
Ja mam jeszcze jedno pytanie.
Proszę bardzo.
Ja mam pytanie na temat moich przemyśleń odnośnie niepodległości Polski i podległości Polski. Ja uważam, że od kilku wieków o tych sprawach nie decydujemy my i w tej chwili też nie my, tylko światowa masoneria. Dziękuję.
Wie pan, no, od kilku wieków, powiada pan, no to nie, to od niewielu właściwie wieków, dlatego że masoneria światowa to właściwie powstała na przełomie XVII-XVIII wieku. Także wcześniej, a wcześniej to myśmy decydowali jednak.
No ale ja powiedziałem, że
Polska, tak, ale to złożyło się na to szereg przyczyn. Masoneria jest tylko jedną z możliwości, jedną z przyczyn. No, nie każdy musi w to wierzyć. Ja akurat nie uważam, żeby masoneria była taka wszechmogąca, bo jest mnóstwo innych sił, jeszcze potężniejszych od niej, które też mają ambicje wpływania na losy świata. Dlatego nie ma jednego rządu światowego, bo jest kilka ośrodków, które mają takie ambicje. W związku z tym ich działalność się poniekąd neutralizuje. Także warto w ten sposób do tego podejść, bo jeżeli wszystko zwalimy, no to jest bardzo wygodne, ale nie, jakby tu powiedzieć, mało...
Mało poznawcze, to nie tłumaczę.
Tak, mało poznawcze, o, to jest właściwe słowo, bo właściwie niczego się nie dowiadujemy o tym. Bo dobra, no masoneria, muszą być jakieś mechanizmy wpływania na to. Nie, no są, ale to są ograniczone. No na przykład w Polsce masoneria istniała i to nawet nie powiem, żeby tak całkiem była pozbawiona wpływu. Na przykład do Moskwy, jeszcze w początkach tu PRL-u w 1944-1945 roku, wraz z Bierutem, tam Osóbką Morawskim i tak dalej, jeździł taki pan Kołodziejski.
Pan Henryk Kołodziejski, który piastował skromne stanowisko, bardzo skromne stanowisko dyrektora Biblioteki Sejmowej. A on jeździł na rozmowy ze Stalinem. Dyrektor Biblioteki Sejmowej. No co on miał do gadania? Ano miał to, że był przedstawicielem loży masońskiej. No i on, do niego tam chodzili się radzić rozmaici dygnitarze i on im radził. I on im radził. Także niekoniecznie musi być taki człowiek stać wysoko w hierarchii. Zresztą no, król Stanisław August był masonem, tak. Ale nawiasem mówiąc, tam w tej loży nie był najważniejszy. Tam byli ważniejsi od niego i to widzę. I to stojący, że tak powiem, na społecznym takim hierarchii znacznie niżej od króla. <laughs> Więc to, ale powiadam, takich pretendentów jest znacznie więcej.
Ale ona weszła i do kościoła i ma też wrogą robotę.
A to prawda, no weszła, tak, weszła i dlatego trzeba sobie zdawać sprawę z tego, no i nie ułatwiać im zadania. Ale jak powiadam, takie, to jest bardzo, moim zdaniem, nie chcę pana krytykować, ale wydaje mi się, że to jest bardzo uproszczona wizja świata i w związku z tym mało poznawcza. Proszę bardzo.
Pytanie troszeczkę z innej beczki, chodzi o reparacje wojenne od Niemiec. Jak wiem, Polska się zrzekła z puli sowieckiej, a czy kiedykolwiek się pan zastanawiał, co by było, gdyby się ten obecny rząd nie zrzekł tych reparacji? Jak by to wyglądało?
Który obecny, ten obecny, tak?
Znaczy, ten, który się zrzekł wówczas z puli sowieckiej tych.
No to byśmy mieli lepszą pozycję w rokowaniach. Przynajmniej tyle tylko, że pytanie, czy moglibyśmy się wtedy domagać reparacji od Niemiec, czy od Sowietów? Dlaczego? Jaki tu był mechanizm? Bo mówię, nie żyjemy w próżni takiej prawno-traktatowej, tylko pewne rzeczy zostały ustalone i nawet zrealizowane. Otóż w 1945 roku Hitler się zastrzelił, a rządu admirała Dönitza nikt nie uznawał. Państwo niemieckie zostało zlikwidowane, Niemcy zostały podzielone na strefy okupacyjne i o sprawach Niemiec, o losie Niemiec decydowała konferencja w Poczdamie. I konferencja w Poczdamie zdecydowała o reparacjach, dla Polski również, z tym, że Polska miała te reparacje otrzymywać z sowieckiej strefy okupacyjnej. No bo tak.
Ale Sowieci, jak to Sowieci, dzielili się z Polską po bratersku. To znaczy nic Polsce nie dawali, natomiast w zamian zażądali prawa do wybierania za darmo węgla górnośląskiego. No i dopóki Stalin żył, to nikt się nie ośmielił tutaj tego podważać, ale jak w 1953 roku Stalin umarł, to ten rząd, jaki był, zrzekł się tych reparacji, z których i tak nic nie miał, Polska nic nie miała, tyle, żeby w zamian za obietnicę, że Ruscy nie będą już wybierali tego górnośląskiego węgla. I Sowieci to obiecali, ale dopiero w 1956 roku przestali, a przedtem nie. Więc i teraz stanowisko rządu niemieckiego jest takie, że Niemcy wykonały swoje zobowiązania z tytułu reparacji w całości. A jakie były rozliczenia między Związkiem Sowieckim i Polską, to ich to nie obchodzi. To ich to nie obchodzi. Także jest możliwość taka, że my bardziej powinniśmy się domagać tych reparacji przynajmniej za okres do 1953 roku, ale od Sowietów, bo oni naprawdę mieli tą strefę okupacyjną i tam te trofejne wszystkie rzeczy wywozili jak się dało. A od Niemiec to nie. Pan minister Czaputowicz, kiedy odbywał wspólną konferencję prasową jeszcze z ministrem spraw zagranicznych niemieckich Walterem Steinmeierem, no to powiedział, że temat reparacji w stosunkach polsko-niemieckich nie istnieje. Słyszałem to na własne uszy i widziałem to w telewizji, bo ta konferencja była transmitowana. Także pan poseł Mularczyk to tak tutaj trochę nas pod włos bierze, żeby mieć jakiegoś samograja, ale to gdyby ten temat istniał, no to jaka jest praktyka? Rząd polski, pani Beata Szydło jeszcze jako premier, powinna przedstawić rządowi niemieckiemu notę i tu proszę bardzo, mamy takie roszczenia. Nic takiego się nie stało, tylko w mediach się bije pianę. Więc to widać, że to ma...
Wczoraj był bardzo dobry dokument a propos tych wszystkich, którzy uczestniczyli, profesorów, uczonych, którzy uczestniczyli w szacowaniu strat. I oni się wypowiadali. W tej chwili raport zawiera 1500 stron i jest na ukończeniu. I panie Stanisławie, ja tylko mam pytanie, bo co prawda mówi pan o tym, o Poczdamie, ale jednocześnie jest informacja, że nie ma żadnych podpisów i nie ma żadnych dokumentów dotyczących zrzeczenia się jakiegokolwiek naszych roszczeń.
No bo nie ma.
To po pierwsze. Po drugie, nie dałabym spokoju Niemcom nigdy. Ten raport między innymi, to co wczoraj było powiedziane, czy przedwczoraj, Ma służyć również informacji światu, jakie ponieśliśmy nieprawdopodobne, bo to już nie rzecz polega na tym, że zostały zniszczone miasta, zasoby i tak dalej, ale jaki rabunek trwał jeszcze do 40 któregoś roku, z jednej i z drugiej strony. Druga rzecz, tak a propos 447, ja nie wierzę, że my zapłacimy te reparacje, to jest jedna rzecz. To wiara to czyni cuda, ale druga rzecz, jakby taką korzyścią z tej podłoty żydowskiej jest to, nie wiem, czy Państwo widzieliście i wiecie, jaki powstał cudowny park o nazwie Zrobiłem jak trzeba w Toruniu, gdzie dokonano niezwykłego dzieła poprzez udokumentowanie nazwisk Polaków, którzy pomagali Żydom i którzy ponieśli ofiarę z tego tytułu. To poszło w świat. Więc i między innymi nie jeden raz słyszałam głos naczelnika, który mówił wyraźnie, że niech na ten temat nie będziemy dyskutować i sprawa jest zamknięta. Może jestem naiwna, ale ja wierzę w opatrzność Bożą, w śluby Jana Kazimierza, w opatrzność Matki Boskiej, która uważam, że czuwa nad Polską i daj Boże, żeby czuwała.
Proszę pani, ja bym tak
No i Trójmorze, i Trójmorze.
nie podzielałbym wiary w tym, że Matka Boska nad nami czuwa. Z jednego powodu. Nie, bo może i z jednego powodu.
Ojciec Rydzyk też.
Wie pani, ja tak może nie powinienem tego mówić, ale ja uważam, że tam z tym, to rzeczywiście ci ludzie byli szlachetni, ale nie ma się czym chwalić. Nie ma się czym chwalić. Oczywiście, że nie ma. Bardzo możliwe, żeśmy, bardzo możliwe, proszę pani, bardzo możliwe, że zrobiliśmy głupstwo.
W świetle historii Europy, a z powodu?
A z powodu tego, że ci uratowani później przepuszczali Polaków przez maszynkę do mięsa.
Proszę pana, to jest ich sumienie, nieważne, to jest ich sumienie i to jest ich problem. Natomiast ja myślę sobie, że nawet ze względów wychowawczych mówimy o duraczeniu i mówimy o zmarnowaniu kolejnych pokoleń, bo tak marnujemy, bo ja wiem, jaki jest poziom uczonych i uczelni i studentów. Mam tego świadomość, bo mam to wgląd. Natomiast być może, że właśnie takie parki, tego typu informacje są potrzebne choćby po to, żeby przez te kolejne 100 lat no, odbywało się to wychowywanie i wychowanie i kształtowanie.
Bardzo możliwe, wie pani, tylko że ja jedną mam taką uwagę, że to Tego typu przedsięwzięcia idą właściwie po linii żydowskich uroszczeń, bo Żydzi uważają, że wszyscy powinni się dla nich poświęcać.
To jest inny program, to jest bardziej psychologiczny program.
Ja tak nie uważam. Wie pani, ja tak nie uważam.
Ja też nie.
Ale no to jest ilustracja, pani powiada, to jest dla wychowania przyszłych pokoleń. W jaki sposób? No, żeby im pokazywać, że macie się poświęcać.
Nie, to pan opacznie to rozumie, bo zupełnie inaczej.
No a jak? To proszę mnie oświecić.
Ja przynajmniej to widzę i postrzegam tak. Odczepcie się od nas. Zobaczcie, ile zrobiliśmy w porównaniu z całą Europą i światem.
Ale Żydzi tego nie docenią.
Proszę pani, ale...
Pani nie, przepraszam, pani, ja trochę miałem z Żydami do czynienia i poznałem ich mentalność. I niech pani się nie obrazi, ale nie ma pani racji tutaj, bo ja znam ich mentalność, ja z nimi sporo troszeczkę i oni nie popuszczą, no.
Nie, ale to...
Skończyłem był wczoraj właśnie czytać Jeske Choińskiego Żydzi Polscy.
Chyba że cud stanie.
Wystarczy tą książkę przeczytać.
Jaki tytuł?
Reszta dyskusji jest bezprzedmiotowa.
Nie, ale to...
Jaki tytuł?
Jeske Choiński, Żydzi Polscy.
Znaczy...
Książka zakazana we wszystkich polskich bibliotekach od 1952 roku.
Tak jest.
No jest Choiński tak został uznany urzędowo za antysemitnika, więc jasne, że jest zakazany. Pan mecenas Ryszard Parulski, mistrz świata tam w szabli, on miał poglądy narodowe, on już nie żyje, więc mogę to powiedzieć, nie zaszkodzę mu w żaden sposób. Miał poglądy narodowe, w związku z tym często był oskarżany o antysemityzm. On nie zaprzeczał tym oskarżeniom, tylko rozkładał ręce teatralnym gestem i mówił: antysemityzm, piękna idea. <laughs> Natomiast wracając do Matki Boskiej, otóż no niewątpliwie Matka Boska została królową Polski i to w sposób urzędowy. W sposób urzędowy. Mało tego, ten dogmat o niebowzięciu Najświętszej Marii Panny, że została wzięta do nieba z duszą i ciałem, czyli nie nastąpiło rozłączenie duszy z ciałem, co oznacza śmierć, że ta nominacja na królową Polski, wielką księżną litewską, nie dotyczyła osoby zmarłej, tylko osoby żyjącej. W związku z tym Polska tak naprawdę to jest monarchią i ci wszyscy prezydenci to są regentami. I dlatego miałem pretensje do pana prezydenta Kaczyńskiego, że ratyfikował traktat lizboński, który amputował Polsce ogromny kawał suwerenności i nie skonsultował się z królową.
To mogła się poczuć słusznie dotknięta. Wie pani. Abstrahując już od środków łączności, ale to trzeba było pomyśleć nad tym.
Proszę Państwa, musimy kończyć, bo za pół godziny jesteśmy w Głogowie, nie? A jeszcze trzeba dojechać i jeszcze macie Państwo szansę wziąć, kupić książkę z dedykacją.
A też wymyśliłeś. Tyle przyjemności nam otwierasz.
Tak jest. Zapraszam jeszcze serdecznie do Głogowa.
Jesteśmy w cęgach reżimu. To nie ma rady.
Dom pod Krzyżem, Rynek 25. Będzie to dla nas zaszczyt i przyjemność jeszcze posłuchać pana Stanisława Michalkiewicza i zadać mu jeszcze pytania. Oby żył jak najdłużej.
No dziękuję bardzo. Jak będę tak często jeździł na dwa spotkania dziennie, to chyba się to życzenie nie spełni.
Myślę, że za dużo.
Także proszę zobaczyć, jakie są książki tam w rogu leżą na stoliku.
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.